To nagranie hipnozy pozwoli Ci się odprężyć i zrelaksować w czasie połogu. Dzięki niemu szybciej zregenerujesz siłę, poprawisz swoje samopoczucie i nabierzesz pewności siebie w roli mamy. Przyjmij więc wygodną pozycję i zacznij spokojnie, miarowo oddychać. Może Ci się nawet wydawać, że zasypiasz, ale Twój wewnętrzny umysł będzie cały czas czuwał. Twój wewnętrzny umysł będzie otwarty na naukę i będzie przyjmował dobre dla Ciebie i pozytywne sugestie. Twój wewnętrzny umysł obudzi Cię zawsze, gdy Twoje maleństwo będzie potrzebowało obecności mamy. Możesz więc w pełnym spokoju relaksować się. Twój wewnętrzny umysł czuwa, a Ty i Twoje maleństwo jesteście bezpieczni. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Wdech. Wydech. I jeszcze jeden kojący wdech. I wydech. Za chwilę odliczę od 10 do 1. A gdy powiem 1, będziesz całkowicie zrelaksowana i spokojna. Cała odprężona.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jesteś całkowicie zrelaksowana, całkowicie spokojna. Poczuj, jak od czubka Twojej głowy rozpływa się po Twoim ciele przyjemne ciepło i odprężenie. Rozluźniasz mięśnie twarzy, oczu, rozluźniasz powieki i szczękę. Rozluźniasz szyję i barki. Ciepłe, przyjemne odprężenie spływa w dół przez Twoją klatkę piersiową, przez brzuch. Ogarnia Twoje całe ręce i plecy. Czujesz przyjemny relaks na plecach. Odprężenie każdego mięśnia. I jeszcze niżej relaksują się Twoje pośladki i okolice intymne. Znika napięcie z ud i łydek. Rozluźniają się Twoje stopy. Cała jesteś odprężona, cała zrelaksowana. Cała jesteś teraz spokojna.
Przenieś się teraz do swojego bezpiecznego miejsca. Wyobraź je sobie. Poczuj pełnię komfortu, spokoju i wyciszenia. Wiedz, że jesteś wspaniałą mamą. Instynktownie potrafisz zająć się swoim dzieckiem i robisz to w sposób najlepszy dla ciebie i dla dziecka. Twój dotyk jest pełen czułości i miłości. Dotykiem przekazujesz swojemu bobasowi wszystkie dobre emocje, całą miłość i troskę. Twoje maleństwo czuje to i uspokaja się, przytulone do twojej skóry. Cieszysz się macierzyństwem. Z ochotą i przyjemnością zajmujesz się maleństwem. Entuzjazmem napełniają cię nowe wyzwania. Masz w sobie wiele radości, wiele miłości. Karmienie piersią przychodzi ci z łatwością i jest dla ciebie naturalne.
Odczuwasz radość, mogąc karmić swoje dziecko. Wraz z mlekiem przekazujesz maluszkowi swoją miłość, czułość, opiekę. Twoje dziecko ma pełne poczucie bezpieczeństwa, leżąc przy tobie i wsłuchując się w bicie twojego serca. Powrót do aktywności fizycznej jest dla ciebie naturalny. Z radością rozpoczynasz uprawiać drobne ćwiczenia fizyczne i bardzo szybko widzisz ich efekty. Twoje ciało wraca do pełnej formy i sprawności, szybko i bez wysiłku. Lubisz swoje ciało. Doceniasz je. Twoje ciało wydało na świat nowe życie, a teraz szybko powraca do dawnej formy. Twój brzuch robi się płaski. Skóra schodzi się i goi. Waga wraca do twojej idealnej wagi. Twoje ciało jest piękne i atrakcyjne. Czujesz się dobrze w swoim ciele. W twoim domu panuje atmosfera radości i miłości. Pogłębia się twoja bliska więź z partnerem. Wspólna opieka nad maluszkiem i odkrywanie roli rodzica sprawia, że czujecie się razem jeszcze lepiej. Wspieracie się nawzajem. Nowe wyzwania dają wam radość.
Wasz dom wypełnia śmiech i miłość. Wasz związek rozkwita w miłości. Jesteście dla siebie nawzajem dobrzy. Doceniacie się. Rozumiecie. Zobacz teraz samą siebie. Jaka jesteś uśmiechnięta i zadowolona. Jak wspaniale sobie radzisz w roli mamy. Zobacz, jaką miłością otaczasz swojego partnera. Zobacz siebie taką, jaka naprawdę jesteś. Piękna, pełna nadziei i siły, kochająca i będąca kochaną. Naciesz się teraz tymi emocjami w swoim stanie pełnej hipnotycznej relaksacji. Masz na to kilka chwil. Za chwilę wrócisz do tu i teraz, ale zabierz ze sobą to wspaniałe poczucie tego, jaka naprawdę jesteś. Weź ze sobą całe poczucie radości, wypoczynku i miłości, które czujesz teraz. Gdy policzę do 5, wrócisz do rzeczywistości, a gdy powiem 5, będziesz już w pełni świadoma miejsca i czasu.
Będziesz się czuła zrelaksowana, rześka, wypoczęta, jak po długim, regenerującym śnie. 1, 2, 3. Uświadom sobie swoje ciało. 4. Uświadom sobie miejsce i czas. 5. We własnym tempie otwórz oczy i dalej czuj się wspaniale.